Cześć wszystkim, z tej strony Bojda Vlog. Zapraszam was dzisiaj do oglądania mojego nowego wideo. Dzisiaj będę działał w lesie, tak więc e, będzie się działo. Dzisiaj nie mam dużo do zesmyczenia, ale, ale zawsze coś. Ale dzisiaj muszę sprzęt odebrać. E, tu kasi wieźli, sprzęt mi wywieźli kasi w pole i muszę go stąd wziąć i, i, i jademy, ale to coś tu smyczone nie wiadomo co. Tak więc e, e, działamy i jak się wam będzie podobało, po prostu możecie lajkować, udostępniać i subskrybować mój kanał. Mnie to zachęca do nagrywania więcej takich e, filmów, że wam się podoba i dla mnie to jest też radość, że mogę komuś coś pokazać, co, co się dzieje w lesie. E, dojechałem na miejsce, lekko wieje, no, pogoda tako przychmurzona je i mam tu do zapięcia tako, takie cieńsze też. Na razie cieńsze się trafiają w lesie i tak więc to tu zapinam. No. E, pozapinaliśmy i teraz będę to wciągał i będziemy jechać potem już na dół.
Dobra, pozapinąłem to i teraz e, mogę jechać. Tak więc jadę. Pokażę mu, jaką drogą nawet jeżdżę. Ciśnie mi się na blokadach zjeżdża. Drugi raz jadę jeszcze coś zasmykać, e, ale teraz trochę grubszego i, i ale też zaczyna padać, tak więc dzisiaj chyba długo już nie porobię. Dobra, to co grubszego to daję kapkę w młodniku, no. Dobra, mi trzeba, znaczy jedną liną to wyciągniemy. Powinienem to poradzić sobie. Dobra. Dłuższy i cieńszy łańcuch. To jeden, jeden smryk. To jest dłuższa lina. Bo się nie popuściły. A. Jak nie wskakuje do elki, to se patykiem to popuszczą. Dobra. Dobra. Płyń. O, już popuściło. Aha. Ja, tu nie ma przycięte. To dobra. To na razie jeden łańcuch wystarczy. Dobra.
Dobrych dali, ale tu nie idzie. Kaj dali łańcucha zapiąć. Dobra. Dobra, przyciągnięte. Łaje, druga lina. Idziemy to przeciąć na pół. I potem będziemy to wciągać. Wow. Tu chyba będzie mniej więcej pół. Tu, tu. No to mniej więcej tu jest pół. Tak więc przecinam, bo w całości bych tego tu e, nie wysmyczył, bo tu to by mogło wymiąć, a nie przeszło, nie przeszłoby to. Dobra, przecięte i teraz tylko zapiąć i jademy dalej z tym. E, teraz odpinam, bo jeszcze jadę po inne sztuki, tak więc e, mm, muszę to odpiąć. I lepiej se to idzie potem zapiąć, jeszcze zwłaszcza jak to jest w powietrzu. No tu jeszcze zostało parę sztuk, tak więc e, bieremy, bieremy to. Dobra, taki dłuższy łańcuch. No. Może być. I tak to jeszcze tak. I tak to jeszcze potem będę przepinał, bo dobra. Nie pojot. Nie pojot dzisiaj. Słaby. Dobra. Cyk. No. Ja za długi łańcuch teraz na to wzięty. Ale, ale taki mam i taki dom. Dobra. Dobra. Pozapinane. I jeszcze tam cztery, sześć sztuk do dopięcia.
E, to na tyle w tym dzisiejszym filmiku. Tyle chciałem wam właśnie pokazać. To, to co dzisiaj właśnie robiłem i chciałem wam to właśnie e, przekazać. Tak więc e, jak się wam podobało i chcecie oglądać dalej, to po prostu wskakujcie na mój kanał i tam więcej moich filmików. To do zaś. Widzimy się w następnym filmiku, który puszczę za niedługo.